Krótka relacja z wystawy The Immersive Experience Van Gogh and Friends. Wystawa nie tylko dla zagorzałych miłośników twórczości Van Gogha. Warto się zanurzyć w barwny świat obrazów artysty i zapoznać się z jego twórczością oraz trudnym życiorysem. Wiadomo, że nie zobaczymy tu oryginalnych dzieł, które wiszą w najznakomitszych muzeach świata, ale przygotowane prezentacje multimedialne silnie oddziałują na nasze zmysły. W czasie pokazu można usiąść lub wygodnie poleżeć. Jeden z wielu autoportretów artysty.
To jest to miejsce, gdzie
Słynne słoneczniki to nie jeden obraz, ale cały cykl obrazów.
Ale ja tu nie miałam tego kilka lat temu.
Wystawa prezentuje także sylwetki innych artystów tego okresu, takich jak Renoir, Rousseau, Gauguin i inni. Tak wyglądał pokój Vincenta, kiedy mieszkał w Arles we Francji. Czy warto ją zobaczyć? Moim zdaniem zdecydowanie tak. W przeciwnym razie nie byłoby tego filmu.